Na pewno każdy z nas ma w swoim życiu postaci, które na zawsze pozostaną w naszej pamięci, a jedną z nich bez wątpienia jest Paweł Unrug. Urodzony dwudziestego ósmego września tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku w Garbacz, ten utalentowany artysta miał nieprzeciętną karierę, która obfitowała w niezapomniane role teatralne i filmowe. Swoje skrzydła w sztuce aktorskiej Paweł rozwinął w Państwowej Wyższej Szkole Teatralnej w Krakowie, gdzie w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym czwartym roku ukończył studia. Debiutując na scenie nie zrażał się wyzwaniami, a jego talent zaowocował występami w takich teatrach jak Teatr imienia Juliusza Słowackiego w Krakowie, Teatr Polski we Wrocławiu oraz Teatr Ludowy w Warszawie. W latach tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym czwartym do tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym ósmym był zaangażowany w wiele produkcji, a jego obecność na scenie wzbogacała każdą inscenizację. W sezonie tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym pierwszym do tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego drugiego roku pełnił funkcję aktora w Teatrze Narodowym w Warszawie. Swoją przygodę z kinem Paweł rozpoczął później, stając się uznawanym aktorem, który zagrał w ponad sześćdziesięciu filmach, koncentrując się głównie na rolach epizodycznych i drugoplanowych. Jego styl można było podziwiać m. In. W takich filmach jak Walce, Sanatorium pod klepsydrą, Jak daleko stąd, jak blisko, Roku spokojnego słońca oraz C. Dezercie. Paweł Unrug nie tylko odnosił sukcesy na scenie i w filmach, ale także zadebiutował jako reżyser w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym szóstym roku, tworząc film fabularny zatytułowany Kurs na lewo. Premiera tego dzieła miała miejsce siedemnastego grudnia tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego szóstego roku. Scenariusz powstał na podstawie opowiadań Bogdana Madeja, a fabuła skupia się na trzech pracownikach tuczarni, którzy stają w obliczu wielu moralnych i organizacyjnych dylematów. Sytuacja, w jakiej się znaleźli, prowadzi do zaskakującego zakończenia, które przez interwencję milicji przerywa ich marzenia o relaksującym pikniku nad Wisłą. Film Kurs na lewo nie uzyskał aprobaty ze strony cenzury P R L. Jego realistyczny i krytyczny wizerunek życiowy pokazywał społeczne realia tamtego okresu, a styl został zainspirowany prozą Bogdana Madeja. Twórcy filmu ukazali świat z perspektywy osób marginalizowanych, które walczyły z trudnościami gospodarczymi i moralnymi. W bazie Stowarzyszenia Filmowców Polskich Paweł Unrug jest postrzegany jako kreatywna postać, aktor, reżyser i scenarzysta. Jego kameralna produkcja Kurs na lewo pozostaje jedynym dziełem, w którym zrealizował zarówno rolę reżysera, jak i współautora scenariusza. Film ten stał się śmiałym komentarzem na temat ludzkich starań w obliczu trudnych warunków życia i nielegalnych praktyk w późnym P R L u. Dzięki swojemu bogatemu dorobkowi artystycznemu, Paweł Unrug w pamięci widzów pozostaje jako wybitny aktor teatralny i filmowy, a jego reżyserska wizja w znaczący sposób wzbogaca nasze spojrzenie na kino. Historie, które przedstawiał, nie są jedynie dziełami sztuki, lecz także obrazem czasu i rzeczywistości, które warto poznawać i zrozumieć. Dziś z pewnością możemy powiedzieć, że jego wkład w polską kulturę jest nie do przecenienia.